Cześć, z tej strony Artur ze Street Safe. Dzisiaj chciałbym w kolejnym materiale z cyklu zastosowań chusty, czyli arafaty, zwłaszcza naszej arafaty, opowiedzieć Wam o bardziej bojowych zastosowaniach tej chusty. Bojowych lub defensywnych, jak kto ma ochotę to nazywać, tak proszę bardzo. Więc przede wszystkim nasza chusta, konkretnie nasza Street Safe, podszyta materiałami wzmocnionymi o zwiększonej odporności na przecięcie, może być zastosowana w pierwszej kolejności jako zbroja. Oczywiście jej jedną z podstawowych funkcji jest osłona szyi. W momencie, kiedy mam ją, noszę sobie ją na co dzień, cały ten obszar, który przykrywa chusta, jest w tym momencie o wiele bardziej, lepiej zabezpieczony przed rozcięciem, czy nawet przed uderzeniem w pewnym stopniu, bo jednak warstwy też tłumią impet uderzenia, niż gdybym jej nie nosił. Mogę, tak jak w poprzednim nagraniu, tym o sposobach noszenia chusty, opisałem, również nosić tę chustę jako osłonę korpusu. Osłonę korpusu na wiele różnych sposobów. Tutaj pokażę dosłownie kilka, ale zerknijcie na tamto dłuższe nagranie, gdzie jest to opisane. Na przykład pod kurtką, zawiązując sobie chustę w ten sposób tutaj na górze i za sobą, jeżeli tylko ktoś jest w stanie, tutaj na dole. W ten sposób pod kurtką mam nie tylko dodatkowe ocieplenie, ale również dodatkowe dozbrojenie. Jest to po prostu ochrona przed cięciem. Mogę użyć jej również jako czegoś w rodzaju karwasza. W momencie, kiedy na przykład mam w drugim ręku broń albo wiem, że będę musiał się zasłonić, mogę użyć chusty, złapać ją sobie w ten sposób i zawinąć wokół ręki. Mam dzięki temu zbrojone przedramię, które naprawdę będzie trudno przeciąć. Wiele warstw materiałów, w tym wiele warstw naszego UHMWPE o certyfikowanym w Polsce piątym poziomie odporności na przecięcie. Więc to już jest jakaś ochrona. Mogę użyć również takiej chusty jako broni obuchowej. Broni obuchowej w jaki sposób? No bardzo prosty. W sumie nie tylko nasza chusta się tutaj nada. W środek chusty wkładam cokolwiek, co jest dostatecznie ciężkie, by zadać obrażenia. To może być kamień, to może być naprawdę cokolwiek. Zupełnie tego nie planowałem, ale akurat tutaj obok leżał sobie kamień, tak? Więc w środek takiej chusty wkładam kamień Łapię sobie za cztery rogi, żeby na pewno mi nie wypadł w niekontrolowany sposób. I w ten sposób mam już naprawdę spotęgowaną siłę uderzenia solidnie. Bardzo pierwotna broń i pierwotnie skuteczna. A propos walki, istnieje coś takiego jak sarong. Sarong to jest chusta i istnieją techniki stosowane w przypadku walki chustą. Nie traktowałbym chusty jako broni samej w sobie. Traktowałbym ją jako pewną broń oportunistyczną w sytuacji, kiedy akurat mam ją już w ręku i nie mam czasu na dobycie lub zdobycie czegokolwiek innego. Wtedy taką chustą można walczyć na różne sposoby. Po pierwsze, mogę nią częściowo blokować. Nie są to dostatecznie mocne bloki, jest spora szansa, że w trakcie, kiedy będzie na przykład uderzenie pałką czy czymkolwiek innym, przez chustę, która nie będzie dostatecznie napięta, część przejdzie. Ale już ten impet uderzenia będzie wytracony w sporej mierze. Więc jest to również opcja. Z tego właśnie górnego bloku, jeżeli ktoś jest dostatecznie szybki oczywiście, można próbować na przykład wejść czy to do duszenia poprzez zastosowanie takiej pętli, z tego pomału, idę tu i tu. I ta pętla musi wpaść w tym momencie na szyję. Bardzo trudna sprawa, bardzo oportunistyczne, teoretycznie możliwe, w praktyce trudne. Bardzo. Kolejnym sposobem użycia właśnie tego typu technik są techniki jeszcze dodatkowo jeszcze trudniejsze, bo z rzutem. Kiedy taka chusta zarzucona czy w ten sposób, czy po prostu w ten sposób, służy nam bardziej jako sposób złapania. Złapania kogoś tylko po to, żeby za chwilę rzucić nim o wiele mocniej w sposób a la judowski. Judo, jiu-jitsu, rzuty biodrowe są wykorzystywane w bardzo wielu sportach i sztukach walki. Jeżeli macie w tym praktykę i to robicie, jest to dla Was opcja. Jeżeli nie macie tej praktyki, to polecam nabyć praktykę, zanim spróbujecie. A kolejnymi opcjami są opcje w rodzaju strzału z bicza. Tak jak na wielu filmach amerykańskich sobie biją mokrymi ręcznikami, tak samo można użyć chusty, zwłaszcza zwiniętej. Tego typu strzały nie zrobią krzywdy. Niemniej mogą utrzymać mniej zdeterminowanych przeciwników, na przykład dzikie psy, na dystans. Na dystans na tyle, żebyśmy mieli chwilę, żeby wymyślić coś lepszego. To nie jest typowo broń sama w sobie, przynajmniej nie w takim zastosowaniu.
Kolejnym takim zastosowaniem, które warto by tutaj przemyśleć, może być użycie jeszcze mocniej zwiniętej chusty jako coś w rodzaju puklerza. Opowiadałem już o karwaszu, to teraz opowiem o puklerzu. Puklerz to jest taka malutka tarcza, którą można skutecznie i uderzać, i blokować ciosy. Więc w momencie, kiedy zwinę sobie chustę mocno, ciasno, trzymam za jeden z rogów, zawijam to wszystko wokół dłoni i ponownie drugi koniec również łapię w tę samą dłoń, tak by maksymalnie osłonić sobie dłoń. Powstaje w tym momencie taka rękawica chroniąca moją dłoń na tyle, żebym mógł przyjąć słabsze uderzenia, na przykład pałką czy czymkolwiek innym, po prostu wstawiając je w cel. Zmniejszy to siłę mojego uderzenia, ale ochroni moją dłoń. Druga ręka zostaje wtedy jak najbardziej do pracy. Może być z bronią dowolną, może być bez broni, jak tam tylko wyjdzie Wam po prostu w sytuacjach życiowych. Kolejną opcją jest zastosowanie chusty, zwłaszcza naszej ze względu na właśnie materiał o wysokiej, zwiększonej odporności na przecięcie. W przypadku, gdybyście musieli wybijać szybę i niestety nie mielibyście niczego pod ręką, albo chcielibyście być dodatkowo zabezpieczeni. Jeżeli macie pod ręką długopis, klucze, jawarę, czy nawet zagłówek samochodowy z tyłu i potrzebujecie wybić szybę, dobrze jest dodatkowo owinąć sobie rękę wtedy taką naszą chustą lub czymkolwiek tak naprawdę, ale nasza chusta tym bardziej lepiej się sprawdzi, po to, żeby zmniejszyć ryzyko uszkodzeń dłoni przedramienia. Jeżeli nie macie niczego, wtedy trzeba próbować łokciem. I osłonięcie tego łokcia pojedynczo nad warstwą naszej chusty już zdecydowanie Wam pomoże. Po prostu nie będziecie się obawiać takiego uderzenia, będziecie mogli uderzyć mocniej, bo te opory, które będziecie mieli przed mocnym uderzeniem, będą przynajmniej częściowo zdjęte. Psychologicznie po prostu będzie Wam łatwiej to zrobić. Po drugie, będziecie po prostu bezpieczniejsi. Kolejnym zastosowaniem chusty bojowym może być proca rzymska. To jest kolejna sprawa, która wymaga dużo praktyki. Może nie jakoś ekstremalnie dużo, ale nie jest to rzecz, którą łatwo Wam będzie bez praktyki zaimprowizować. Zwijam w tym momencie chustę w taki sposób, żeby stworzyć pas, który najszerszy będzie na środku. Ten środek, o tutaj, będzie dla mnie siodełkiem do pocisku. Może być to właśnie taki ciężki kamień, jak był. Teraz jedną Jeden róg zawijam sobie na ręku, a drugi łapię w dwa palce, tak żebym mógł go sobie wygodnie wypuścić. Ten ciężki kamień będzie obciążał chustę, którą teraz muszę obkręcić kilka razy, na tyle, żeby nabrała impetu i rozpędu, i puszczam jeden z rogów. W ten sposób ramię dźwigni jest o wiele większe, niż gdybym rzucił po prostu ręką i mogę rzucić dużo dalej, dużo silniej, a specjaliści celniej. Możecie to poćwiczyć, o wiele lepiej sprawdzi się do tego po prostu proca rzymska. Niemniej, jeżeli nie macie nic poza chustą, warto improwizować. Ostatnim takim elementem bojowym, o którym chciałbym powiedzieć, a propos chusty, może być stara jak świat sztuczka, finta, stosowana właśnie w różnych sytuacjach bojowych, czyli rzucenie chusty w oczy. Rzucenie po prostu po to, żeby odwrócić uwagę od siebie. Nawet jeżeli mam ją sobie na szyi, a chcę po prostu uciec, chcę po prostu, żeby mnie tutaj nie było. Mogę szybkim ruchem rzucić ją z siebie, rzucić ją w agresora i uciekać. Tylko po to, żeby kupić sobie ten ułamek sekundy, sekundę może, który pozwoli mi na to, żeby odwrócić się i nie zostać zaatakowanym, kiedy się odwracam. Polecam wtedy nie uciekać w linii, jednak uciekać w lekki skos. Mam nadzieję, że żadna z tych sytuacji nie będzie Wam nigdy potrzebna i żadna z tych zastosowań nigdy się Wam nie przyda. Bądźcie bezpieczni. Cześć!